W utrzymaniu porządku pomogą nam produkty marki Cif. Mamy tutaj spray Cif Power Cream z technologią Active Shield oraz mleczko Cif Cream Lemon z mikrogranulkami. Spray zapobiega przywieraniu brudu do powierzchni. Co to znaczy? No nie to, że nam się ta płyta nie pobrudzi, ano to, że brud łatwiej się odkleja, że możemy go szybciej zetrzeć, zmyć. Nie wymaga to wysiłku, to sprzątanie jest po prostu lżejsze, szybsze i łatwiejsze. Mleczko Cif to produkt, kiedy na przykład nam coś się przypali, tak? Wykipi, coś jest jakieś zastygłe, wtedy używamy takiego mleczka. Ono jest w 100% bezpieczne. Otóż nie porysuje. Cif Cream z mikrogranulkami jest bardzo delikatną emulsją, natomiast stosujemy do niego tylko i wyłącznie miękkie ściereczki, najlepiej z mikrofibry.